Witam serdecznie, z tej strony Iwa. Dzisiaj troszeczkę o przywrotniku pospolitym, czyli potocznie alchemilka, lwia łapa. Różnie się to nazywa w moim domu e, od nazwy łacińskiej alchemilka e, to zioło się nazywa. Co nam będzie potrzebne, żeby cokolwiek z tego wykonać, czyli zioło do przygotowania herbaty, e, zioło suszymy. Do przygotowania kropli będzie nam potrzebna szklanka, w której odmierzymy sobie pożądaną ilość, wyparzony słoik oraz pół litra wódki. Rozdrobnimy sobie zioło. To zioło sobie odmierzymy w szklance, a w międzyczasie Wam powiem, na co jest pomocna, do czego używamy i co możemy dzięki tej nalewce czy herbacie osiągnąć i w czym możemy sobie pomóc. Zastosowanie ma zarówno zewnętrzne, jak i wewnętrzne. Ja już troszeczkę naskubałam. Będziemy kontynuować. I jeszcze bym chciała Wam pokazać, jak wyglądają liście. Ja oczywiście postaram Wam się zrobić odcinek, w którym Wam pokażę w środowisku naturalnym. Nie miałam akurat telefonu przy sobie, więc nie mogłam Wam pokazać. Tak wyglądają liście, a zioło wygląda w ten sposób. Zielono-żółte kwiatki, właśnie zaczyna kwitnąć. Potem postaram się Wam jeszcze pod światło pokazać. I tutaj, jeżeli chodzi o łodygę i o wzrost tej rośliny, to od dziesięciu aż do pięćdziesięciu centymetrów. Te zioło rozrasta się w różnych kierunkach, ma piękne kwiatki. Postaram się w środowisku naturalnym jeszcze zrobić zbliżenie, tak żebyście wiedzieli, jakiego zioła szukać. Jeżeli chodzi o zastosowanie zewnętrzne, wykorzystujemy do tego napar lub nalewkę w niektórych przypadkach, ale może o naparze i o tym, jak zrobić herbatę i co z tej herbaty. Jeżeli chodzi o herbatę, no to jedna łyżka suszonego ziela, taka zwykła łyżka do zupy, na dwieście do dwieście pięćdziesiąt mililitrów i to herbatę parzymy przez dziesięć aż piętnaście minut, potem przecedzimy i jeżeli chodzi o problemy zewnętrzne, no to wtedy rozrzedzimy to z litrem wody i przemywamy cerę, na przykład trądzikowatą, cerę tłustą, cerę, na której są wrzody albo inne egzemy. Do tego jest nam to potrzebne. Jeżeli chcemy zrobić napar, robimy o połowę słabszy, czyli z jednej małej łyżeczki na dwieście pięćdziesiąt mililitrów dodajemy litr wody i w takim naparze możemy płukać oczy. Jeżeli mamy zapalenie spojówek bądź podrażnione oczy lub skórę w okolicach oczy.
To możemy przepłukiwać bądź zakraplać. Jeżeli chodzi o zakraplanie, tu bym jeszcze zrobiła to w tendencji jeden do trzech, czyli trzy czwarte łyżeczki na dwieście pięćdziesiąt mililitrów przecedzamy po zaparzeniu. Oczywiście parzymy dziesięć piętnaście minut, potem dolewamy litr gorącej wody i można przemywać oczy. Pamiętajcie, że ostrożnie z tym. Jeżeli chodzi o zastosowanie zewnętrzne, czyli trądzik, zmiany na skórze oraz blizny, możemy bezpośrednio blizny, rany takim wywarem bez rozrzedzania nacierać, wcierać, przemywać. Możemy wykorzystywać taki napar również do nasiadówek, czyli problemy kobiece. Nasiadówki, kąpiele lecznicze w przypadku, kiedy mamy zapalenie pochwy, zapalenie zewnętrznych okolic intymnych. Również możemy korzystać z takiego naparu i na pewno będzie pomocny, bo działa ściągająco i bardzo fajnie nam złagodzi te stany zapalne oraz ten problem ze swędzeniem. Do czego jeszcze możemy korzystać, jeżeli chodzi o takie nasiadówki albo kąpiele w, na przykład w misce albo w niewielkiej ilości wody, wody w wannie, to w przypadku, kiedy mamy hemoroidy. Również nam takie kąpiele pomogą. Również herbata pomaga w przypadku, kiedy mamy problemy żołądkowe i kiedy mamy problemy na przykład z żylakami, też nam pomoże taka herbata. Ale usprawni nam pracę jelit, pobudzi nam apetyt, nastartuje nam z powrotem przemianę materii i spalanie tego, co mamy w naszych jelitach, czyli zrestartuje nam te nasze jelita i przywróci poprawną funkcję jelit. Bardzo pomocne przy biegunkach, przy zgadze, jeżeli mamy zgagę, nadkwaśność, jeżeli mamy wzdęcia, problemy z żołądkiem, generalnie podrażniony, delikatny żołądek, również taką herbatę możemy pić, z tym, że w przypadku, jeżeli chodzi o herbatę, która ma być przeznaczona do problemów jelitowych, trzy razy dziennie po pół szklanki, nie więcej, to nam w zupełności wystarczy taka herbata. Jeżeli chodzi o herbatę, która nam będzie służyć do problemów z cyklem menstruacyjnym, dwie, maksymalnie trzy szklanki dziennie. Natomiast jeżeli mamy problemy z zajściem w ciążę, ja za chwilę będę omawiać ten temat, to trzy aż cztery szklanki dziennie. Jeżeli chodzi o problemy intymne, o problemy z zajściem w ciążę, E, bardzo pomocna jest alchemilka, dlatego że wzmacnia mięśnie macicy, co zapobiega poronieniom w przyszłości i pomaga kobietom, które właśnie starają się o dziecko, a mają problem na przykład z donoszeniem albo w ogóle zajściem w ciążę. Dlatego bardzo ważne jest, żeby zacząć pić tą alchemilkę i w takiej właśnie większej dawce, po to, żeby wzmocniły nam się mięśnie macicy, ale również to jest dla kobiet, które mają problemy z trzymaniem moczu, bo wzmacniają się mięśnie w okolicy intymnej i to również bardzo fajnie działa dla osób, które mają z tym problem. Stany zapalne pochwy, stany zapalne e, sromu, czy swędzenie jakiekolwiek, obfite miesiączki, bolesne miesiączki, z tym poradzi sobie właśnie alchemilka. E, tylko trzeba trzymać się zasad i tych herbatek nie pić za dużo, ani za mało. Jeżeli ich wypijemy za mało, nie uzyskacie tego efektu. Jeżeli wypijemy ich za dużo, mogą się pojawiać szumy uszne albo inne tego typu problemy. E, więc pamiętajcie o tym, żeby nie pić tej herbaty za dużo. Jeżeli chodzi o wzmocnienie macicy, właśnie problemy miesiączkowe, to jest jedna z najlepszych roślin, która Wam pomoże i zmniejszy te krwawienia miesięczne, które dla wielu kobiet są problematyczne. Dobrze, to by było chyba na tyle, jeżeli chodzi o te wszystkie problemy. Jeżeli znacie jakieś dodatkowe możliwości wykorzystania alchemilki albo działanie alchemilki, po, oczywiście możecie się podzielić w komentarzu. Ale jeszcze wrócę do zewnętrznego, bo mi się właśnie przypomniało zastosowania. To przy zapaleniu dziąseł albo po tym, jak usuną Wam zęba, to możecie sobie właśnie taką herbatą przepłukiwać. Tak samo migdałki, zapalenie gardła, zapalenie krtani, również możecie sobie właśnie takim odwarem, naparem, przepraszam, nie odwarem, bo nie gotujemy alchemilki, możecie sobie właśnie, co jest bardzo fajne, przepłukiwać gardło. I teraz, jeżeli chodzi o nalewkę, ma bardzo podobne działanie, tylko jeżeli chodzi o nalewkę, to stosujemy dwa, trzy razy dziennie, maksymalnie po piętnaście kropli i tego musimy się trzymać. Wykorzystujemy tutaj szklankę ziół, która jest rozdrobniona, wkładamy do słoika. Przygotowanie jest bardzo proste, nieproblematyczne. Wkładamy do słoika, zalewamy pół litra wódki i to by było w zasadzie tyle, moi drodzy. czternaście dni się maceruje. Przecedzimy po tym czasie i używamy. To by było na tyle. Trzymajcie się. Do usłyszenia, do zobaczenia. Hej.